Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj jestem z Krzysztofem i idziemy razem na wyprzedaże.
Hej!
Czy Ty planujesz coś kupić?
Zobaczymy. Mam duże ciśnienie na buty.
Jest taka jedna rzecz, którą bardzo bym chciała sobie sprawić.
O.
To są spodnie, w których chodziłam zawsze. Do tego stopnia, że napisów na metce z tyłu już nie ma. Tak samo pewien incydent miał miejsce, przez który sytuacja wygląda w ten sposób.
Ale to jest sprawa niewyjaśniona do dziś chyba.
Wydaje mi się, że usiadłam <laughs> na traktorze i wtedy naderwałam te spodnie.
Gdzie usiadłaś?
Na traktorze. Dobrze, moi drodzy, także idziemy na wyprzedaże. Chodźmy. <laughs> Chodźmy na wyprzedaże.
Chodźmy. No to idźmy.
No to idziemy. Nie było lewisów odpowiedniej długości na przecenie, bo ja potrzebuję długości co najmniej 30, a było 26 i 28, czyli miałabym rybaczki. <laughs>
Ale ja muszę w końcu przysiąść i zrobić sobie sam. Bo kiedyś próbowałem, ale...
Będziesz miał lepszej jakości. To jest dużo roboty bardzo.
No, odechciało mi się po zrobieniu rękawa.
Boski. Nie miałabym gdzie w nim teraz wyjść, byłoby mi zbyt gorąco. Mamy skórzane ala spodnie. Ala skórzane spodnie, nie skórzane ala spodnie. Dziękuję za uwagę. Jak zaczynam mierzyć te skórzane, to wyglądam w nich okropnie. Są na mnie zbyt duże w łydkach, pupa wygląda nieatrakcyjnie i finalnie chyba... Nie, nigdy nie miałam takich spodni. W talii przewiązany, taki grubszy.
Ale kolor mi się nie podoba.
Właśnie kolor mi się też nie podoba, niestety.
Bym ci zabrał na działkę.
Zabrałbyś mnie?
No.
Tak jak nasz wyjazd wakacyjny, który nigdy się nie odbył, a planowaliśmy intensywnie miesiącami. Na butach i szukamy rozmiaru Krzysia, czyli 46. 46 plus.
O, ładne. Ale nie są na przecenie. Dlaczego?
To dla twojej córeczki.
Jezu, piękne.
Crazy. Też crazy. Podobają mi się te buty. Klasyczne. 37. Myślę, że będą za małe, ale mogę przymierzyć.
Ładne. Już miała już do ślubu.
Szłam przecież kozaki z poprzedniego odcinka.
Faktycznie.
Super. Tylko gdyby jednak chyba miały szerszy obcas. Krzysiu buszuje.
Fajnie się w niej czuję.
No, spoko. Trochę mogłaby być większa.
No, przymierzę tą większą.
Dobrze. Już zadowolony.
50 zł? Tak.
Płaszcz nie ma guzików połowy.
A faktycznie, no.
Na to wychodzi.
Szkoda. Będzie sięgała tak o.
A to nie są spodenki? Są.
Tak?
Wiecie co, to mi się strasznie podobało.
Ale
Ale nie mam jego rozmiaru chyba. Z 279 zł. To jest dobra cena. Dzisiaj nie kupię tej spódnicy, bo nie mam jego rozmiaru, ale poszukam, czy w Warszawie w którejś Zarze nie został mój rozmiar. Rozmiar 39. Rozmiar 36, a ja noszę 38. Nic nie kupiliśmy w Zarze. Tak jak mówię, może zdecyduję się na spódnicę, ale to później.
było blisko, żebyśmy kupili płaszcz.
Nie było tak blisko wcale.
Ona się nie zna po prostu.
To jest torebka z filmu Kupujemy sobie nawzajem ubrania. Teraz jest, słuchajcie, za 39 zł. Podobny vibe. Widziałam już kilku moich koleżanek te torebki, że sobie je kupiły. Wróciliśmy z zakupów z pierwszej części. Zaraz jedziemy do drugiego centrum handlowego, ale Krzysiu mnie opuści, bo ma swoje własne już obowiązki.
Jak weszliśmy do New Yorkera, bo stamtąd właśnie jest ta kurtka, to od razu mi się rzuciła w oczy i powiem wam, że bardzo mi się podoba. No i jakby kosztuje 69 zł, więc zacna cena. A oryginalnie ile kosztowała?
Tak.
130. Także to całe nasze zakupy. Dzisiejsze, moje przynajmniej. Ty może coś jeszcze kupisz?
Mhm. Ja na pewno chciałabym zajść do H&M-u, ponieważ kilka rzeczy mi się już wcześniej podobało i zobaczymy, czy któraś z nich będzie na promocji. Wróciłam już do auta, więc pokażę Wam, co udało mi się kupić. Jest już nieco gorsze światło, ponieważ zachodzi słońce. I może zaczniemy tak chronologicznie. Pierwszą rzeczą, na którą się zdecydowałam, jest sztruksowa marynarka. Kupiłam ją oczywiście w H&M-ie i jej pierwotna cena to 149 zł. 150, natomiast ja kupiłam ją za 55. Ta marynarka rozszerza się delikatnie w okolicy bioder, dzięki czemu optycznie nam je troszkę powiększa, buduje talię i też myślę, że to jest dla mnie odpowiedni krój. A dodatkowo kolor tej marynarki pasuje do moich włosów, do dużej części moich ubrań, więc zdecydowanie mam ją z czym nosić i myślę, że w połączeniu z bluzką DIY tie-dye, którą robiliśmy kilka miesięcy temu, będzie wyglądała perfekcyjnie. I tak samo, gdy już zrobi się cieplej, to zamienię po prostu mój płaszcz na tą marynarkę. Kolejna rzecz to spodnie, które kosztowały Już Wam mówię, 50 zł i 99 groszy. Mam je w rozmiarze 38. Wzięłam ten rozmiar dlatego, bo po pierwsze nie było 36, a po drugie stwierdziłam, że te spodnie mają luźny krój i wyglądam w nich dobrze, pomimo tego, że są właśnie o rozmiar na mnie tak teoretycznie za duże. Uważam, że te spodnie pasują do mojej figury, czuję się w nich bardzo dobrze. Od pewnego czasu przed kupieniem danej rzeczy zastanawiam się, czy mam inne ubrania w szafie, z którymi tą daną rzecz, którą chcę kupić, mogę nosić. A trzecia rzecz to słuchajcie, Lewisy. Jak widzieliście w sklepie rozpoczęłam od rozmiaru 28, a skończyłam na rozmiarze 25 na 28. Myślałam, że te spodnie będą zbyt krótkie, jednak okazało się, że jest to odpowiednia długość, zważając na to, że najczęściej mam dżinsy, noszę do martensów, do jakichś wyższych butów. W promocji kosztowały 279 zł. Ten klasyczny kolor niestety nie był przeceniony, więc stwierdziłam, że wezmę te, które są po prostu tańsze, a tamte zostawię sobie jeszcze na jakąś inną okazję. Moim zdaniem wyglądam w nich świetnie, czuję się doskonale i z pewnością będą to spodnie, które zagoszczą u mnie na długo. I tak, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wy ciekawego kupiliście na promocjach. I ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!